Z tej strony... Elo, elo, z tej strony R T Negat kropka P L. Dzisiaj zagramy sobie w kultową gierkę. Co ja w ogóle gadam? Po prostu w słynną gierkę o nazwie Brawl Stars. No. No, no i tyle. Jestem początkujący, jak widać ranga pierwsza. Tylko kiedyś już grałem w tą gierkę, więc nawet nie pamiętam, jaki miałem level. Dopiero zauważyłem, że ona ma z tyłu na włosach kwiatka, okej. Yy, wchodzimy w popularność, bo nie wiem, co tutaj mi wyskoczyło. Nie chcę. Yy, w takim razie grajmy. Dobra. O. Kurde. Yy, w ogóle sorry, że się przestałem odzywać, ale się skupiłem na grze. I ogólnie, no, chyba dostajemy lekko po życiu. Kurde, zmarnowałem na niego ulta. Jej, bir. Ja chcę niedźwiedzia. Ja chcę niedźwiedzia. Ja chcę niedźwiedzia. Niedźwiedź, niedźwiedź, niedźwiedź. Niedźwiedź miażdży. Cii, zbierzcie to. No i teraz niedźwiedź miażdży tam. To wiecie. No chodź. Puf, puf. Bang, bang. Hehe. W ogóle nie reklama innej gry. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać na filmiku, dlatego najwyżej później sprawdzę i najwyżej nagram. O, jestem gwiazdą gry. Hmm. Dlatego najwyżej później spróbuję jeszcze raz nagrać filmik, w razie czego, nie? Nie wiem, ile będzie podejść w takim razie, ale... Nie wiem, przyciszę może gierkę. Powinno być ok.
Klejnotów. Dobra, a o, mam już skrzynkę. Zbierz. Zaraz tego fajnego miśka. O, Shelly. Chyba mogłem już ją ulepszyć. No. Nie wiem, po co marnuję w nią pieniądze. Dobra, pierwsza postać. Ale i tak będę grał pewnie zaraz z tym dzieciaczkiem, bo on jest spoko postacią, ma fajnego ulta. Kurde, każdy sobie teraz wziął tego z tej reklamy gościa. Nie. A kysz. A kysz, a kysz. A kysz. Co on ma za... Co on ma za ataki, ludzie? Wy to widzieliście? Na jednego strzała. To moje. Co dobre, to nie dla ciebie. Chodź, cwaniaku, kurde. Ran. Dobra, chociaż zraniłem trochę. No ludzie, jakie wy nieogary. Atakować. Mamy tylko sześć kryształów. Atakować, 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 atakować. Atakować, atakować. No chodź, cwaniaku. Znam ich taktykę chyba już. Pyk, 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 pyk. A, dostałem przy stu życia. Kurde, no bierzcie te moje klejnoty, bo trochę mi się, nam się przydadzą. Mi się przydadzą, <laughs> hehe. Chociaż nie ukrywam, mi też się by przydały. Dawać klejnoty. Runda wygrana. Teraz tylko utrzymać, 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 utrzymać. Utrzymać, utrzymać, utrzymać. Utrzymać, utrzymać, utrzymać. Biercie klejnot. Bier klejnot. Jej. Kurde, jak ja mam wszystkie klejnoty. Bieraj klejnoty, bieraj klejnoty. Tam są jeszcze klejnoty, bieraj je. Hm, moje wszystkie klejnoty ma babka. Dlatego teraz ona będzie królową gry. A nie, ja jestem dalej. Ale fuks. Ogólnie powinna być chyba ona, bo ona miała najwięcej. Mm, dobra, nieważne. Nie narzekam.
Teraz chyba mamy małego gnomka. Jest mały gnomek. Jest. Mamy fajną postać. Mrrr. No. Nita? Dobra, Nita. Mamy Nitę. W takim razie idziemy tu. Mm, sklep. Chwilę muszę ogarnąć. O, Nita. Wybierz. Ale widziałem, że mam ulepszenie dla niej, dlatego ją ulepsz. I ulepsz jeszcze raz, ale nie wybieraj jej. Dzisiaj sobie zagramy Nitą. sześć minut. Nie wiem, ile mi się pomieści, ale spróbuję jak najwięcej nagrać. Jej. Dw... Serio? Mrrr. Aha, super, że od dwóch stron mnie atakują. Jestem sam, pomocy. Odwalcie się od Nity. Dobra, Nita ma już niedźwiedzia. Dawaj go. Oni mają te postacie, które akurat, no, spory damage zadają i daleka. Mhm. I spora odległość. Chciałem powiedzieć, ale <clears throat> no, trochę mnie zniszczyli. Tak, Nita. Bu. Bu. Wypierdzielaj od diamentów moich. Won od moich kryształków. Patrzcie to. Puf. Au. Nie, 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 nie. Jak są życie, jak są życie, jak są życie. <laughs> Stoję i będę się naprawiał życiem. Bum. Ojcz. Won, won, won. Masz, cwaniaku. Zniszczyłem? Zniszcz go. Zniszczcie ich. Jezu, jednego wystarczy zabić. Ale niestety. Negat. Ale fajną ma buźkę. W sensie no, główkę.
Nita. Jakby co, to piszcie w komentarzu, czy mam mówić trochę głośniej, czy nie. No. Oferta dnia. O, pokażcie. Tu, tu, tu. Ale ja nie jestem do Shelly. Ja jestem Nita. Nareszcie. Tylko teraz po dziesięć dostaję, bo oczywiście, no. Po co więcej? Przebrania. Nie. Mm, dobra, w takim razie... No co? E, oczywiście Colt też jest postacią z, oczywiście, no. Reklamy Bull. Bulla nawet nie kojarzę. Jessie. Jessie. Jessie też nie kojarzę. Ale widzę, że czeka mnie długa rozgrywka, aby wygrać. Czy ja wiem, czy chcę Broka? Broka nie chcę chyba. Ale nie, chociaż ma daleki odrzut. Dynamike. Śmieszna postać, fajne są z nim memy. Bo go bym chyba chciał. W ogóle nie z powodu broni. Ale chyba Tika się da odblokować już w aktualnościach. Dobra, spójrzmy się na... Nie, to będzie zwykła reklama. Dobra, w takim razie zmieniamy sobie szybko postać. Sklep Q. Mm, chwila, muszę się ogarnąć, bo nie pamiętam, gdzie były postacie. Pyk. Już pamiętam. Wystarczy kliknąć na swoją postać. No sorry, taki mały. Zaśmiał. No nie. Najgorzej. Puf, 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 puf. Kryształ bierz. Jest dobrze. Na razie jest dobrze, o. Dobra, chyba załatwiłem. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie to. Puf. Puf, puf, puf. Dobra, bierz kryształy.
Ja tam już wracam. Cofnij się, cofnij się, cofnij się. Sama we trzech nie wejdziesz. Chyba. Puf, puf, puf. Dobra, dajcie mi kryształ. Ja chcieć kryształ. Puf, puf, puf. Puf, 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 puf. No chodź, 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 chodź. Chodź, kozaczek. Kurde, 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 kurde. No wejdź, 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 wejdź. Zostań tu. Jest. Niepotrzebnie wszedł na spawna debil, ale okej. Okay. Gwiazdą gry jest ona, iż gdyż... Chociaż... Nie no, jesteśmy o, o...